No siemanko, po Elitce przyszedł czas na następcę Dark Rock Pro cztery, czyli Dark Rock Pro pięć. Zapraszam. Zapytacie mnie, czym różni się Dark Rock Pro pięć od Dark Rock Elite, a ja Wam powiem wentylatorami i to tak w siedemdziesięciu pięciu procentach. W całości uległa zmianie przednia konstrukcja, która jednocześnie mocno wpływa na wygląd całego chłodzenia. Zamiast stu trzydziestopięciomilimetrowego śmigła znalazł się tutaj Silent Wings cztery w rozmiarze sto dwadzieścia. Nie jest to jednak typowy model sklepowy, ponieważ różni się on obrotami, maksymalnie rozpędza się do dwóch tysięcy obrotów na minutę. Posiada też niestandardowe złącze pięciopinowe. Za to środkowy, niewidoczny dla użytkownika wentylator tylko w połowie uległ zmianie. Dalej jest to Silent Wings cztery o rozmiarze sto trzydzieści pięć milimetrów, jednak jego maksymalne obroty zostały zredukowane w stosunku do Elitki. Dokładnie o trzysta R P M do tysiąca siedmiuset. To, co uległo zmianie na duży plus i chodzi mi tutaj konkretnie o poprzednika, czyli Dark Rock Pro cztery, to zapinki do wentylatora. Tak, każdy, kto miał przyjemność zakładać wentylator na starym Dark Rocku, wie, o co chodzi. Żadnego punktu zaczepienia i wymagana spora ilość siły. Założenie to jedno, jakoś ujdzie, ale jak to potem zdjąć? Na szczęście teraz mamy to poprawione i przedni wentylator montuje się bez żadnego trudu. To, że radiator w stosunku do droższej wersji się nie zmienił, no to już wiemy, ale co w przypadku Dark Rock Pro cztery? No i tutaj, o ile jeszcze jakieś wizualne różnice są, no to jak sobie spojrzymy na rozmiary, no to już tych różnic nie widać. Wiecie, to tak jakbyście powiedzieli koledze, że no może spisać od was pracę domową, ale niech coś pozmienia, żeby facetka się nie kapnęła. E, rozstaw finów taki sam. Ilość ciepłowodów oraz ich średnica taka sama. W sumie można powiedzieć, że ta wersja jest trochę bardziej uboga, bo zabrakło tutaj charakterystycznych wcięć na krawędziach w celu optymalizacji akustycznej, zabrakło wypukłych punktów na żeberkach w celu zwiększenia powierzchni odprowadzania ciepła. Tak czy inaczej, radiator mi się bardzo podoba i to pewne, znaczy pewnie przez te takie zaokrąglone kształty, które no, prezentują się dosyć dobrze. Na szczęście jakość wykonania dalej jest na najwyższym poziomie i nie mam absolutnie się do czego tutaj doczepić. Powłoka z cząsteczkami ceramicznymi jest bardzo wysokiej jakości, nie widać tutaj żadnych niedoróbek. Natomiast jeśli chodzi o top, no to pewnie się ze mną zgodzicie, że wersja Dark Rock Pro cztery miała ten top po prostu ładniejszy. Tutaj mamy po prostu taki kawałek metalu z logiem Be Quieta i siateczką.
Według mnie starsza wersja prezentowała się po prostu dużo lepiej, była bardziej elegancka. Podobnie jak w modelu Elite, pod tym zdejmowanym topem, który jest mocowany na magnesy, znajdziemy przełącznik obrotów Performance oraz Quiet, który zmniejsza nam maksymalne obroty wentylatora środkowego do tysiąc trzysta R P M i przedniego do tysiąc pięćset. Spytacie pewnie, czy znajdziemy tutaj podświetlenie A R G B podobne do tego, y, z droższego modelu. Nie, niestety tutaj podświetlenia A R G B żadnego nie znajdziecie. Zawartość opakowania jest dosyć standardowa, ponieważ oprócz samego coolera dostajemy zestaw montażowy dla Intela oraz A M D, instrukcję obsługi, pastę termoprzewodzącą oraz wkrętak. System montażu pozostaje niezmienny, dalej jest solidny oraz łatwy. Zaczynamy oczywiście od przygotowania backplate'u. Mocujemy cztery kołki i stabilizujemy je za pomocą gumowych o-ringów. Następnie przekładamy backplate do tyłu płyty głównej. Po tym zabiegu musimy przykręcić cztery metalowe dystanse. Powinniśmy zrobić to dosyć mocno, ale bez obaw mamy na spodzie podkładki. Do dokręcenia możemy użyć wkrętaka. Pozostaje nam zorientowanie poprawnie stelażu i przekręcenie go za pomocą czterech śrub, pilnując, aby użyć odpowiednich otworów dla swojego soketu. Po aplikacji pasty termoprzewodzącej przykładamy cały cooler i za pomocą dołączonego wkrętaka przykręcamy chłodzenie. Robimy to do oporu, śruby w pewnym momencie się zablokują. Dark Rock Pro pięć jest kompatybilny z pierwszym slotem P C I Express, ale muszę przyznać, że dosłownie na styk. Całe chłodzenie mierzy sto sześćdziesiąt osiem milimetrów wysokości, do większości nowych obudów się zmieści, ale najlepiej się zawsze upewnić. Dobra wiadomość jest taka, że pod standardowo zainstalowanym wentylatorem mamy czterdzieści siedem milimetrów miejsca na pamięci, licząc od laminatu płyty głównej i nic nie stoi na przeszkodzie, aby ten wentylator nieco podnieść wyżej, jeśli zajdzie taka potrzeba. Na przykład G.Skill TridentZ pięć D D R pięć mieszczą się bez problemu. Podniesienie wentylatora w tym modelu nie wpływa tak negatywnie na wygląd jak w przypadku modelu Elite. To warto mieć na uwadze. Chłodzenie dosyć dobrze radzi sobie na znormalizowanym poziomie hałasu przy stu sześćdziesięciu watach. Widzimy oczywiście poprawę wydajności w stosunku do poprzednika. Przy trzydziestu pięciu decybelach cooler nieco odstaje od Noctua N H D piętnaście, za to przy trzydziestu dziewięciu zrównuje się z nią. Jeśli chodzi o test przy stałych obrotach, to nie mogłem każdego wentylatora z osobna ustawić na stałą prędkość, więc jest to wartość średnia z obu konstrukcji. To znaczy, że przedni wentylator obracał się z prędkością ponad tysiąc pięćset R P M, a środkowy z mniejszą. W takim przypadku wyniki są dosyć dziwne, ponieważ osiągamy identyczną wydajność co Elite z gorszą kulturą pracy.
Za to na maksymalnych obrotach prawie udało się dogonić niezniszczalną Noctuę N H D piętnaście. Na stu dziewięćdziesięciu watach wyniki już są bardziej klarowne. Pokonanie Dark Rock Pro cztery nie dziwi, ale wydajność podobna do Navisa F dwieście czterdzieści to już coś. Niestety dalej nie jest to poziom Noctuy, a tego bym oczekiwał. Przy trzydziestu dziewięciu decybelach Navis już nam trochę odskoczył, podobnie zresztą Noctua, która również zwiększyła swoją przewagę nad Dark Rockiem. Normalizacja obrotów na tysiąc pięćset R P M nieco rozdzieliła Dark Rock Pro cztery od Elite, ale nadal jest to dosyć mała różnica przy zwiększonym poziomie hałasu. Po ustawieniu obrotów na sto procent dalej depczemy po piętach N H D piętnaście. Niestety dogonienie prawie dziesięcioletniego coolera dalej jest niemożliwe. No i przyszedł czas na testy przy dwustu trzydziestu watach. Przy normalizacji hałasu niestety dalej Be Quietowi daleko do konkurentów, wygrywa on tylko ze swoim poprzednikiem. sto procent R P M to odbicie lustrzane z poprzednich testów na stu sześćdziesięciu i stu dziewięćdziesięciu watach. Nic się nie zmieniło. No i teraz czas na podsumowanie, w którym no, Dark Rockowi Pro pięć łatwo nie będzie. Chłodzenie jest oferowane w cenie czterysta osiemdziesiąt złotych. Jest to wzrost o około osiemdziesiąt złotych w stosunku do poprzednika. No sporo, nie uważacie? W tej cenie bez problemu znajdziecie Noctua N H D piętnaście. Dziesięcioletni cooler, który jest wydajniejszy tak naprawdę w każdym przypadku, który sprawdzałem. Dodatkowo sam wzrost wydajności w stosunku do Dark Rock Pro cztery nie jest jakiś mega duży, a jednak sporo kasy musimy za to dopłacić. Przy takiej wydajności, jaką oferuję, no to jednak oczekiwałbym trochę niższej ceny. Ja rozumiem, że teraz model Elite jest tym najlepszym, najwydajniejszym w ofercie Be Quieta i to on ma konkurować z topką, ale serio, moglibyśmy się przynajmniej drugim modelem co do wydajności od Be Quieta zbliżyć, przy-, lekko przegonić dziesięcioletni cooler topowy od Noctuy, no halo. A za pół roku wychodzi N H D piętnaście generacji drugiej i tam zlituj nie będzie. Według mnie głównym problemem jest tutaj zbyt mało zmian w samym radiatorze w stosunku do poprzednika. Be Quiet myślało, że no wentylatory załatwią sprawę i o ile w Elitce jeszcze się to sprawdza, no to w przypadku Dark Rock Pro pięć, no niestety jakieś jeszcze zmiany, na przykład osiem ciepłowodów, na przykład trochę przemo-, przemodelowana podstawa, e, trochę bardziej napakowane finy, może to by po prostu załatwiło sprawę, a tak, e, te konstrukcje są po prostu bardzo, bardzo podobne. Przyczepię się jeszcze do tego przełącznika obrotów, bo nie za bardzo rozumiem sens istnienia, e, tego feature'a. E, tak naprawdę coś takiego jak maksymalne obroty, czy w ogóle krzywa wentylatorów możemy sobie bez problemu ustawić w BIOSie czy pod systemem operacyjnym. Nie musimy zdejmować panelu bocznego, zdejmować topu, przełączać tego, potem tego wszystkiego zakładać, bo, e, w czytelniejszy sposób i w lepszy zrobimy to po prostu pod kontrolą systemu operacyjnego i tyle.
Myślę, że jakby tego nie było, to nikt by nic nie powiedział, a chłodzenie byłoby tańsze i bardziej atrakcyjne cenowo. No i ta gwarancja trzy lata. No Endorphin na Ferę pięć oferuje sześć lat gwarancji, Noctua tak samo na wszystkie swoje kulery mamy sześć lat gwarancji. A tutaj mamy drugi co do wydajności produkt premium Be Quieta, no i tylko trzy lata gwarancji jak u jakiegoś mainstreamowego producenta. No nie powinno tak być i to mi się bardzo nie podoba. Aha, no i jeszcze jedna sprawa bardzo istotna dla posiadaczy procesorów A M D na podstawce A M pięć. Te chłodzenia bardzo słabo sobie na nich radzą. Polecam recenzję Hardware Canucks tych dwóch Be Quietów, Dark Rock Pro pięć i Elite. Tam jest wszystko wytłumaczone i okazuje się, że be quiet zapomniał o offsecie dla tych procesorów, no i wydajność niestety leży. Bardzo słabo to wygląda, także posiadacze procesorów A M D, jak interesują Was te chłodzenia, no to śledźcie, czy be quiet po prostu zaktualizował zestaw montażowy i powinien według mnie za darmo takie zestawy montażowe z offsetem dla procesorów A M D dosyłać. No ale żeby nie było, że ciągle narzekam, to chłodzenie ma też swoje zalety. Tak jak be quiet nas przyzwyczaił do no jednak dobrego wsparcia, dodatkowo jakość wykonania, design jest tutaj według mnie na najwyższym poziomie. Tutaj nie mamy się o czym martwić, o co martwić. Fajnie, że poprawiono te spinki do wentylatorów. Szkoda, że nie mamy dodatkowej pary, żeby sobie trzeci wentylator zamontować. No i ogólnie to chłodzenie jest naprawdę bardzo fajne, ale trochę przesadzone, jeśli chodzi o cenę i wydaje mi się, że be quiet ostatnio podejmuje jakieś takie dziwne, niezrozumiałe decyzje, na przykład te Pure Loopy, jedynka versus dwa, oprócz wentylatorów to tam praktycznie nic się nie zmieniło, oby z Silent Loopami tak nie było. Teraz te Be Quiety, które no elitka sobie radzi dosyć fajnie, ale Pro pięć już no oczekiwałbym po prostu czegoś więcej, tak jak wspominałem, minimum wydajności tej Noctua N H D piętnaście przy tych wyższych T D P. No i co? Wygląda to jak wygląda. No nie była to kolorowa recenzja dla Be Quieta, ale nie mogłem tego w inny sposób przedstawić, bo po prostu jest jak jest i e, uważam, że powinniście o tym wiedzieć, aczkolwiek i tak e, to wy powinniście zdecydować, czy ten cooler oferuje wydajność, którą po prostu oczekujecie e, i czy jest on odpowiedni e, po prostu dla Was. E, Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o, na temat tego coolera, a ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i do następnych filmów. Na razie, cześć!